Jesteśmy w bardzo dobrych nastrojach, ponieważ zarówno sondaże, jak i prawybory wskazują, że wprowadzimy za dosłownie kilka dni wprowadzimy armię Janusza Korwin-Mikkego do Sejmu, tak żebyśmy mogli mówić właśnie z mównicy sejmowej o wolności, własności, sprawiedliwości, o obniżeniu podatków, o obniżeniu, znaczy zmniejszeniu biurokracji, restrykcji i regulacji. I o głos poproszę prezesa Janusza Korwin-Mikkego.
Proszę Państwa, ja tam się nie kieruję sondażami, bo to zawsze mamy 3 razy większe wyniki niż w sondażach, więc gdyby to mnożyć przez 3, to 7% to 21 wyszło, także na to nie liczę. Natomiast w Chojnicach były prawybory i tam dostaliśmy tyle, ile przewiduję, że dostaniemy, czyli 11,5%. Liczę na 12 i 15% w wyborach. To jest bardzo, bardzo realne i teraz pytanie, po co my idziemy do tego Sejmu, prawda? Przecież proszę wziąć pod uwagę, że ja na przykład przychodząc z Brukseli do polskiego parlamentu tracę finansowo gigantyczne pieniądze. Prawda? Po co? Bo my chcemy coś w Polsce zmienić. Coś w Polsce zmienić, konkretnie wrócić do normalności. Żyjemy w chorym świecie. Żyjemy w świecie, w którym Polska utraciła suwerenność, już tam nam Bruksela narzuca 80% ustawodawstwa, nawet i plus jeszcze uchodźców. Prawda? Nam narzuca. Mamy absurdalny świat, w którym ten, kto pracuje, jest karany grzywną zwaną podatkiem dochodowym, ten, kto nie pracuje, jest nagradzany zasiłkiem. Jest to absurdalny świat i chcemy wrócić do normalności po prostu.
Czy jakieś pytania?
W jaki sposób właśnie będziecie chcieli wrócić do tej normalności?
No, przywrócić normalność. 100 lat socjalizmu, na przykład podatek dochodowy został wprowadzony w USA w 1913 roku, pokazały, że to prowadzi do ruiny. Przypominam, że 100 lat temu Europejczycy rządzili całym światem, bo mieli normalne zasady. Po eksperymencie socjalistycznym teraz my jesteśmy kolonizowani przez różnych tam Arabów, Murzynów, Chińczyków, wszystko jedno kogo, prawda? Bośmy odeszli od tych podstawowych zasad europejskich. No i bo chcę podkreślić, zasady unijne są dokładną odwrotnością europejskich. To, co w Europie nazywało się dobrem, w Unii nazywa się złem i odwrotnie. Kara śmierci zawsze dla mordercy była czymś dobrym, dzisiaj jest złym, prawda? I tak dalej. Zasada, kto nie pracuje, ten nie je, była w Europie słuszna, dzisiaj w Unii trzeba dawać zasiłki tym, co nie pracują. Ale krótko mówiąc, wszystko w Unii jest odwrotnie niż w Europie i my chcemy wrócić do Europy. Odejść od Unii Europejskiej, bo tak samo jak dobry Rosjanin nienawidził Związku Sowieckiego, który zniszczył Rosję, tak samo jak dobry Niemiec nienawidził tych chamów z III Rzeszy, tak samo dobry Europejczyk musi nienawidzić Unii Europejskiej.
Jeżeli uda się wejść do Sejmu, czego oczywiście życzymy, z kim będziecie współpracowali?
Z każdym, kto wejdzie, nie wiadomo. Są takie sondaże, jak wziąć pod uwagę sondaż z kolei Millward Brown sprzed 10 dni, to tam by wynikało, że możemy być jedyną trzecią partią w Sejmie, poza PiS-em i z PO. No, wtedy byśmy mogli, że tak powiem, szantażem wymóc <laughs> na tych partiach wprowadzenie odpowiedniej ilości punktów naszego programu. Jeżeli będzie więcej partii, no to będziemy kombinowali, zobaczymy, ile da się zrobić. W każdym razie musimy zwrócić uwagę, że nam nie zależy na ministerstwach, bo my nie chcemy być władzą wykonawczą w tym rządzie. My nie chcemy wykonywać tych głupich ustaw, my chcemy je zmieniać. My gotowi jesteśmy wspierać rząd z ław sejmowych w zamian za, powtarzam, ustawy. Na przykład likwidację podatku dochodowego, powiedzmy.
Panie prezesie, dzisiejsza wizyta we Włocławku związana jest na pewno z poparciem pani kandydat, tak?
No właśnie przyjechałem, ona nie jest stąd i stąd właśnie tak tutaj w Włocławku tak było małe opóźnienie. Ona nie jest z Włocławka, <laughs> ale proszę Państwa, to jest bardzo wybitna działaczka naszej partii. Jak widać, kobiet się nie boimy. <laughs> Więc często jest o nas opinia, nie wiem dlaczego, że my tępimy kobiety. Nie, my tylko twierdzimy, że kobiety znacznie mniej w polityce niż mężczyzn. Ale jak już jest w polityce, to jest.
<laughs> Pani nie zostanie w domu w takim razie, nie będzie gotowała obiadów. <laughs> Może parę słów właśnie o sobie, tak?
Niekoniecznie, niekoniecznie, niekoniecznie.
No, mhm.
Jak smaczne, to ugotuję, tak?
Oczywiście. Dokładnie, dokładnie tak. Ja bardzo często akurat bardzo lubię gotować. To, że w trakcie kampanii nie ma na to czasu, to jest inna zupełnie sprawa, ale mam nadzieję, będzie mi się udawało tak jak do tej pory łączyć wiele rzeczy. Do tej pory byłam w stanie godzić zarówno studia, pracę zawodową, jak i bardzo intensywną pracę w partii, więc być może teraz uda mi się łączyć gotowanie z mandatem poselskim.
To poprosimy o parę słów o sobie.
Oj, to dużo by mówić. Ja przede wszystkim zajmuję się, pracuję w branży nieruchomości, w spółce akcyjnej, w której zajmuję się marketingiem. Jestem w partii Korwin od początku jej istnienia, a z formacjami Janusza Korwin-Mikkego związana jestem od 6 lat. Najpierw w UPR-ze, później w Kongresie Nowej Prawicy, a teraz w partii Korwin. Miałam najwyższy wynik w wyborach samorządowych do sejmiku z list wtedy jeszcze Kongresu Nowej Prawicy, czyli z list ogólnopolskich. To właśnie ja miałam 7%, także mi tak odrobinkę zabrakło do tego, żebym została radną sejmiku.
To wiemy już, że jest pani cały czas związana z tą partią i z panem Korwinem-Mikke. Wiemy, że lubi pani gotować, jest pani miłośniczką kotów. Jeszcze jakieś szczegóły?
To myślę, że to wystarczy.
A psów pani nie lubi?
Lubię, teraz mam psa, tak jak mówiłam wcześniej pani.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Czyli miłośniczka zwierząt, tak.
To bardzo ważne, bardzo, bardzo ważne, żeby mieć psa. Tak?
Jakie obszary działania widziałaby Pani, kiedy dostanie Pani mandat poselski?
Przede wszystkim polityka zagraniczna. Zarówno to się wiąże ze studiami, bo studiowałam stosunki międzynarodowe, jak i z zapleczem, które sobie zbudowałam przez lata działalności w partii. Moje zaplecze to właśnie ludzie związani zarówno z uczelnią UMK, to pan Patryk Tomaszewski, który tam wykłada właśnie stosunki międzynarodowe, bezpieczeństwo wewnętrzne, to również wybitny specjalista pan Piotr Wilczyński, który wykłada stosunki międzynarodowe na Uniwersytecie Pedagogicznym w Krakowie, to Kamil Banasik, radca prawny, który również ukończył stosunki międzynarodowe i godzi te dwie specjalności, także polityk to również jego zaplecze.
Mhm. Tutaj wywołani przez pana prezesa uchodźcy. Gdyby pani była już posłem, w jaki sposób by pani zareagowała na to, że mamy przyjmować uchodźców w przyszłym roku? Głosowałaby pani za, przeciw?
Oczywiście przeciw. No, to jest oczywiste, ja mam tutaj takie samo zdanie jak linia partii. To znaczy, my jesteśmy przeciwni temu, żeby uchodźcy przyjeżdżali do Polski i przede wszystkim pobierali zasiłki. Ja musiałam sobie sama zarabiać na swoje życie, tak jak większość Polaków, i nie chciałabym, żeby było inaczej w związku z ludźmi, którzy tutaj przyjeżdżają właśnie po to, żeby dostać zasiłki.